Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będę chciał wam przedstawić autorski skrypt na pety, które nam się udało teraz niedawno zrobić, ponieważ prosiliście o to na naszym Discordzie, żebyśmy zrobili pety. Jak widać, tutaj już są te pety. Nie mają one tekstury co prawda, ale w kolejnej aktualizacji wszystkie te pety, które tutaj są, będą miały tekstury wgrane oraz będą po prostu też wgrane inne pety, czyli no cała reszta. Na razie jest 7 tych petów, ale później w przyszłym czasie będą wszystkie pety z Anarchy.gg. Więc ja was zapraszam serdecznie do oglądania tego odcinka. Przedstawię wam właśnie te pety dzisiaj. No i zostawcie subika, lajka, ponieważ nas to motywuje do pisania tych skryptów oraz do tego, że nasz kanał się rozwija na YouTubie, a już jest nas bardzo dużo. Mamy 120 osób na Discordzie już, to jest mega dużo. Mamy już ponad 100 subskrypcji, więc bardzo fajnie. No i co, ja już nie przedłużam i przechodzę wam do prezentacji tego, więc tak, mamy tutaj peta zajączka, wszystkie efekty takie same daje jak na Anarchii, tak samo aniołka, tak samo głodomorka, biznesmenika, pędzi wiatra, skalniaczka i discordzika. No, discordzika tam. I teraz sobie tak, przejdę sobie na, weźmy sobie tylko jedzonko, bo ja testowałem sobie wcześniej skrypty inne. W sensie nagrywałem dla was odcinki, więc muszę sobie zjeść. Dobra. Zakładamy zajączka. Jak widać, mamy podwójny skok 2. Tutaj nawet mamy na tym czasie, na tutaj pokazane. Czy 50% upadku? Wydaje mi się, że na pewno tak, więc zdejmujemy go już. Pod właśnie komenda zdejmij pety, zdejmuję tego peta. A pod komendą kap koledzy pety klikamy Enter. Otwiera nam się pety admin, czyli takie GUI. I tutaj są te wszystkie właśnie pety i możemy sobie tak właśnie wziąć. One się niestety jeszcze stakują, ale to będzie w kolejnej aktualizacji zrobione, że się nie będą stakowały. No nieważne. Także Was bardzo serdecznie jeszcze raz zapraszam, żebyście sobie ten skrypt pobrali. On oczywiście będzie dopiero na naszym Discordzie po wbiciu wymagań, które będą klasycznie w opisie tego materiału. Dobra, ja już nie gadam, przechodzę dalej. Aniołek, co on tutaj daje? Dwa serduszka. Ja te... A. Zdejmij pet. A, już mam go. Okej, czekajcie, bo ja troszeczkę nie ogarniam. Bo w sensie my tego, jakby tego skryptu nie robi, ja tego skryptu Office sam nie robiłem, tylko to robił nasz deweloper od skryptu, więc wiecie jak to jest. Zaraz zdejmij, nie żeby go nie, bo mega, naprawdę chłopak robi mega dobrą, ale to naprawdę mega robotę. Jeszcze na limit, przepraszam bardzo, tutaj były testy wcześniejszych innych skryptów. Teraz mamy głodomorek, że nigdy się nie staje głodny.
Mogę tak biegać jak, no nie wiem co. No ale po prostu ten głodek nam nie będzie znikał. Pobiegam trochę. Jak widać, nie znika. Muszę się czasami przetestować, dobra. Teraz kolejny skrypt, <laughs> przepraszam, ja już nie myślę naprawdę. Kolejny ten, tutaj mamy biznes Pelikano. Nie mam tutaj niczego jakby wam do pokazania, a czemu? A, bo poblokowałem na Aternosie, żeby to, dobra, nieważne, no nie pokażę wam to, ale uwierzcie, że zadziała. Pędź wiatr, speed 2. Jak widzicie, biegam szybciej, mam tutaj nawet szybkość 2, jak widać. Zium, biegnę sobie na speedzie 2, więc działa. Ojej, skalniaczek. Skalniaczek. No tutaj jest Dripstone minus 50% daje. Tego wam nie pokażę, bo nie mam jak. No i został Discordzik, jedno serce i dodatkowe obrażenia jedno. Serduszka widać daje i tamto boost jakby tą, no, jakby, no ten boost też daje na pewno. Więc to są te wszystkie właśnie pety, które mam na tą chwilę są w tym skrypcie, który oczywiście robił nasz deweloper od skryptów, bo ja tego autorsko nie robiłem. W sensie to jest nasz w 100% autorski skrypt, ale ja go nie pisałem, tylko pisał nasz kolega z Discorda, który ma rangę script developer, po prostu on to pisał, nie ja, bo my się zajmujemy, tak jak już mówiłem, skryptem na Igrzyska Śmierci, który już będzie niebawem, bo na koniec lipca. No więc w sumie to tyle. No i z tego skryptu byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że ten skrypt Wam się spodobał. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie subika, lajka, miły komentarz, ponieważ jak zostawicie tego subika i lajka, to tam będą pewnie wymagania, no na pewno będą wymagania, żeby ten skrypt był publikowany i na pewno to będą wymagania, że subik, coś tam, wyświetlenia, to takie klasyczne, więc zostawcie tego subika, lajka, no i ja się z wami żegnam. Oczywiście Wam się skrypt jeżeli spodobał, to tak jak mówię, zostawcie subika. Więc siema!